Nie umiemy, a kopiemy. Lepsze od L G W Football Club wynikiem dziesięć do czterech. Ze mną Krzysztof Mazurczak. Krzysiu, to spotkanie bardzo dobrze rozpoczęliście, czterobramkowa przewaga, później L G W nieco odrobiło, nieco odrobiło straty, ale końcówka wszystko pod kontrolą i wysokie zwycięstwo.
Wysokie zwycięstwo, ale musieliśmy to wybiegać. Nie było łatwo, rzeczywiście w pierwszej połowie i na początku drugiej zdarzył się moment dekoncentracji. Na szczęście uspokoiliśmy grę, kilka ładnych takich akcji kombinacyjnych zagraliśmy, no i stąd parę bramek padło, już później końcówka była bezpieczna dla nas.
Był to wasz bodajże najlepszy występ ofensywny. Ewidentnie mieliście plan na L G W w tym spotkaniu. Czy został on w pełni wykonany i też czego spodziewaliście się po waszych dzisiejszych przeciwnikach?
No myślę, że spodziewaliśmy się takiego spotkania, jakie było, że będzie trzeba dużo biegać, dużo walczyć, bo wiadomo, że L G W nogi nie, <laughs> nie odstąpi w żadnej sytuacji. Dlatego musieliśmy wszystkie przebitki też wygrywać. No i myślę, że to się udało. W sumie takie były założenia i tak żeśmy to zrealizowali.
Słyszeliśmy z głosu waszej ławki rezerwowych, że sezon już jest trochę do zapomnienia, ale my się z tym nie zgodzimy, bo pozostałe spotkanie ułożymy się ta, ułożyły się tak, że wszystko jest w waszych rękach. Jeśli wygracie z Pachonią w ostatniej kolejce, to utrzymacie się w Ekstraklasie. Jakie są e, nastroje? Czy może chcesz podbudować swoich kolegów przed tym ostatnim spotkaniem?
Myślę, że nie muszę podbudowywać, nastroje są bojowe, wiemy, o co walczymy i postaramy się zagrać nawet na dwieście procent.
Super, życzę powodzenia i życzę utrzymania w Ekstraklasie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.